Dzień doberek. Zbieramy się z Fresno, jedziemy w stronę San Francisco. Taka miła wiadomość dostaliśmy przed chwilką, że nasz pobyt tutaj się przedłuży. Chyba o jeden dzień, przynajmniej na razie. Zobaczymy, jak będzie wyglądało dalej. Na razie odwołali nam lot z San Francisco do Berlina. Przenieśli go dzień później. Trudno. Independence Day, here we come. Dotarliśmy wreszcie do San Francisco po 3 godzinach w aucie i po wizycie w outlecie, w którym w zasadzie nic nie kupiliśmy. No i typowo San Franciscowe widoczki, Golden Gate'ik. Nie no, mały nie jest. Przedostatni nocleg, jak się okazuje, w San Francisco. W USA. Przedostatni, bo nam odwołali lot. Miał być ostatni, ale to jest przedostatni. Mieliśmy nie zostawać na święcie niepodległości Stanów Zjednoczonych, które podobno świętuje cały świat według USA. Natomiast zostajemy, bo nam odwołali lot. Trochę się zabawiam z kontakty z różnymi instytucjami. British Airways, Lufthansa. Hotel trzeba załatwić dodatkowy, trzeba załatwić samochód, no bo przecież jakoś trzeba dojechać na to lotnisko. Także lekko nie jest, ale potencjalnie nie ma tragedii. No bo ja nie popracuję jeden dzień, firma już wie. Przyjedziemy w weekend, a nie w piątek. Bez tragedii, bez napinki. Mamy jeden dzień w gratisie. Może nie będzie tak źle. Pozdro. Hej, przygodo! <laughs> Niekończąca się normalnie przygoda na tym wyjeździe. Tym razem okazało się, że mamy 50 minut na przesiadkę po wylądowaniu samolotu. A lotnisko we Frankfurcie jest lotniskiem dość sporym. Zanim samolot zaparkował i zanim nas wypuścił, to zrobiło się z tego 40 minut do odlotu, a nie do zakończenia boardingu, bo to jest różnica. Więc teraz mamy jeszcze jakieś, myślę, 10 minut do zakończenia boardingu. No i na szczęście już zbliżamy się do Naszego gate'a, gate'a 1. Także chyba zdążymy. Nie wiem za to, czy nasze bagaże zdążą. To się okaże. Wylądowali. Krótki lot. Myśmy zdążyli, bagaże nie zdążyły. Jesteśmy w Polsce. Dziękuję za wszystkie miłe słowa, życzenia dobrej podróży. W ogóle wczorajszy dzień zakończył się o 22 w domu. Wylądowaliśmy o 13 w Berlinie, czekaliśmy jeszcze prawie półtorej godziny na bagaże i do samochodu i drogę powrotną. Lekko nie było, bo jakoś nie udało mi się spać w samolocie, ale dojechaliśmy szczęśliwie, wszyscy zdrowi, więc jesteśmy już w domu, spam się kończy, będzie już głównie biegowy. Nie wiem, czy was to zadowala, czy nie, ale tak będzie. Aż do następnej wyprawy, mam nadzieję, jakaś się trafi w niedalekiej przyszłości. Także dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście z nami. Jeszcze raz chciałem podziękować koledze z Interameryka. Paweł wykonał naprawdę genialną robotę, pomagając nam, w zasadzie tworząc nam plan wyjazdu, wskazując miejsca, gdzie co warto obejrzeć, takie ciekawostki, gdzie warto zajechać. Także naprawdę super plan. Nie wykonaliśmy go w 100%, ale zrobiliśmy też inne rzeczy, których w planie nie było. Więc żeśmy sobie go modyfikowali na bieżąco. Także dzięki serdeczne. Oglądajcie dalej. Pozdro, trzymajcie się.